Bajka Witaj Franklin i o tym, jak Polacy musieli coś zepsuć. Jeżeli pamiętacie tą bajkę, na pewno pamiętacie Bobra. Bóbr był kolegą Franklina, był zazwyczaj troszkę przemądrzały, zawsze wiedział wszystko najlepiej. Zawsze bardzo ciekawiło mnie, dlaczego bóbr ma różowy rower, ma różowy plecak. Dlaczego bóbr na balu przebierańców przebrał się za wróżkę? I słuchajcie, w jakim byłam szoku, kiedy okazało się, że tak naprawdę bóbr jest bobrzycą albo boberką, a Polacy w polskiej wersji językowej po prostu zmienili mu płeć. Przez całe dzieciństwo myślałam, że bóbr to bóbr i nagle, gdy uświadamiam sobie, że tak naprawdę bóbr jest to postać damska, wtedy wszystko nabiera sensu. Że tak naprawdę Polacy wyprzedzili czasy i szerzyli tolerancję już w latach 90. A jeszcze taką jedną ciekawostką jest to, że pani Sowa w bajce tak naprawdę była panem Sową.
Hurra! Byłem pierwszy! Wygrałem! Wygrałem!
Tak, ale pierwszy jest gorszy, a kto drugi, dużo lepszy.